O tam. Tam ogień. Widziałaś?
Bardzo proszę właściciela tego ceglastego Seata o usunięcie tego pojazdu już z tła, bo tam będzie pole pirotechniczne, tam będą wybuchy.
A ja tam nie ma.
No i zepsuje nam scenerię, to jest podstawa.
Ten i ten, i ten, i ten. Ten ma broń.
Czy jeszcze grochówka jest wydawana, bo mieszkańcy się mnie pytają. Ostatnie porcje grochówki, proszę Państwa, także proponuję się tam za chwilę udać i posilić się w ramach podwieczorku. Zamiast jakichś tam słodkości można sobie trącnąć właśnie grochóweczkę. Pyszną grochóweczkę, która dla wielu przypomni smak pobytu w wojsku.
Pan ostatni. I nie ma drugiego pana? Nie! A ma dużo dzieci.
Wykorzystywany był i grot, i tylec. Wszystkie elementy tej lancy mogły nieść śmiercionośne ciosy.
Ola, nie mów mi do ucha. Jest. Ale masz to na spodnie chyba pan. Na spodnie tam.
W lewo, w dół. I teraz będzie znowu zbieranie kółek. Lewo, prawo i lewo. Czy ułani i strzelcy konni wiedzą, czy się nie tak? Kujemy tak, bo tak to ci wysadzi siodło.
Biegają. Czekaj. Kiedy biegają?
Zamyka pochód Rafał Repetowski, który miał najlepszy wynik w szabli.
Kiedy biegają? Tak?
A Rafał dosiada koniaszka o sympatycznym imieniu Małysz.
Nie wiem, jakie zobaczę.
A u zgubienie, upadek lancy w takim turnieju powoduje dyskwalifikację.
Do góry, tak do góry. Widzicie, tak tam broń podnosi
Oczywiście nie w tym momencie, bo on teraz jechał, przejazd próbny miał i...
do góry i tak na dół ten. To będą strzelać.
Ja bym prosił, Irku, o przestawienie tego samochodu, bo on jest w torze pozorników. Bardzo proszę pirotechnikę o przestawienie samochodu, bo jest w torze pozorników.
Będzie wielki ogień. Tak. Ten tak. Tak?
I
Na trawie.
pierwszy,
Tam w środku. <laughs> Chyba na koniu się położę.
pierwszy zawodnik już jest gotów.
Pan będzie ze mną biegał, jak ja będę spać.
Obsada pozorników na stanowiskach.
Wyjdę na konie, będę spać. Będzie
Uwaga, proszę Państwa, i pierwszy przejazd.
biegał. Będzie mnie nosił.
Będzie mi strzelał.
Zawodnik dokonuje kłucia w dół,
Ciebie.
kłucie na prawo, kłucie na lewo,
Tak zakręcić. Zakręcić. A.
tylcem uderzone.
O, pół. Nie na chwilę zwaliłaś. O! Zwalił.
Nie jest tak łatwo, jak Państwo widzą.
Balony.
I szczelec konny
Jakie balony?
Marcin Goraus.
Balony na koniec. Balony na koniec. Balony na koniec.
Ale całkiem tym samochodem odjeżdżamy, opuszczamy ten teren zupełnie.
I ten robak. Nie, ja nie lubię dotykać robaków. Ja też. Ale ja też. A ty nie kolejka polubiła.
Duże brawa. Jeden za dziesięć, dwa za pięć kółeczka. I kolejny, tym razem ułan.
Koniki zawsze robią. Nie. Ja wiem.
Piotr Urban na Indusie.
Hola. Pani chyba miał warkoczyki miał. I na ogonie ma warkoczyki. Na ogonie ma jeden warkoczyk. Ja będę co?
I zapraszamy kolejnego zawodnika. Paweł Urbanek, piąty pułk strzelców konnych.
Amelka, nie zachowaj się jak koń. Amelka, nie zachowuj się jak koń. Ten chłopiec wali zaraz, tak? Nie wiem. Tak.
Można obejść bokiem i pojawić się po grochówkę. I kolejny, tym razem specjalne oklaski dla Krzyśka Kurzawy. To jest wasz krajan, dębiczanin, Ranczo Hucułek. Wielu adeptów sztuki jeździeckiej tam się u Krzyśka nauczyło jeździć. Ci, którzy jeszcze chcą zakosztować grochówki, mają ostatnie pół godziny, proszę Państwa, bo później będzie musiała sceneria tego namiotu zniknąć i wydawania. O, to... Nic to, walczymy. Duże brawa dla Krzyśka. I nakuj go dzidą. Nie udało się. Teraz kółka. Dajmy mu oklaski.
Pomnij Nikola! Pomnij Nikola!
I Piotr Staniszewski, wachmistrz Szwadronu Podkarpacie w barwach dwudziestego Pułku Ułanów. Na koniu, który rozpoczyna swoją karierę w zawodach, generalnie w startach, świeżo robiony koń.
Widzę, że gromadzą się mieszkańcy Dębicy na grochóweczkę w ramach podwieczorku. Wydajemy do wyczerpania zapasów.
A ja przecież zdrowa.
I nie jest to żadna promocja. Tylko jest to fakt, który ma miejsce. Ta grochówka jest dobra, sam skosztowałem. Dla tych, którzy byli w wojsku, jadali grochówkę, przypomni im smak służby w armii. A dla tych, którzy nie zakosztowali tego, mają jedyną niepowtarzalną okazję.
A muszę był na moich kolanach, na nogach, na buzi, na nosie, na ręce, na brzuchu, <laughs> na plecach, na buzi. Babka!
Uwaga. I nasza młodzież, tym razem Grzesiu Grygiel. Podjeżdżamy błyskawicznie, bo zaraz już opróżnimy szybciutko tor z pozorników, zniesiemy, obsługa pozorników za, po zakończeniu zbierze, abyśmy mogli zaprosić
Strzelania. Zagłosuj, zagłosuj, zagłosuj.
starą cegielnię na pokazy musztry kozackiej.
Co ty robisz? Na kolanie babci.
A po zakończeniu pokazów rozpocznie się widowisko historyczne. Grzesiu gotowy i rusza.
Tata. Zdjęcie konika. A już. Co będą teraz robić koniki?
Wszystkie trzy kółka zebrał. Bardzo ładnie. I tym razem Konrad Zięba. I to jest ostatni? Nie. Rafał Repetowski przyjedzie, ten, który wygrał szablę. Zakończy. Bardzo prosimy Włodka Karioł, właściciela Starej Cegielni w Gładyszowie i założyciela oddziału kawalerii o Ochotniczej Barwach pierwszego pułku o przygotowanie się, bo za pięć minut dosłownie będą już pokazy, kaskaderki i różnych dziwnych rzeczy w wykonaniu jego dzielnej załogi. A teraz Konrad Zięba na parówie. Bojowy koń.
Trafiony. Trafiony.
Ale brudne mam buty. A ja też.
Bardzo ładnie.
Nie. Dałeś mi do brzucha.
I kółko jedno, tylko strącone, a myślałem, że wszystkie trzy zbiorę. I zamyka przejazdy Rafał Repetowski na Małyszu, pierwszy pułk Ułanów Krechowieckich, ale jest teraz w innym uniformie, ale to już przygotowany do pokazu kozackiego.
Amerka! Znowu sobie usunęłam. Nie rób sama.
Tor będzie gotowy, to wtedy zawodnik wystartuje.
Dzień dobry, jestem Hunter.
I ostatni przejazd zawodnika.
Żyjecie. Żyjecie.
Jeszcze resztki grochówki są wydawane.
A ja zję torebkę?
Proszę zwrócić uwagę. O.
A ja zję Amelkę? Nie zjem niczego, ja jestem zdrowa. Ja jestem A ci zje owadkę. Ja ci zję
Dwa strącone, jedno zebrane. I już zwijamy szybciutko tor pozorników. Tam do tej kępy znosimy tam, yy, skąd, gdzie stoją pozostałe, w kierunku samochodów, tam taszczymy. Znosimy wszystkie pozorniki. Obsługa pozorników zbiera pozorniki.